Czy to ja jestem złym rodzicem, czy on po prostu zapomniał o rodzinie? Od kilku miesięcy mąż przestał praktycznie angażować się w obowiązki domowe. Zawsze był zajęty pracą, co rozumiałam, ale zauważyłam, że po powrocie do domu spędza całe wieczory na grach komputerowych, a ja zostaję z dziećmi i domem. Pewnego wieczoru, kiedy znowu zastałam go z kontrolerem w ręku, podeszłam do niego. Marek, naprawdę potrzebuję twojej pomocy. Dzieci wciąż pytają, kiedy będziesz się z nimi bawił, a ja czuję się przytłoczona wszystkimi obowiązkami. Powiedziałam z frustracją. Zaraz, chodź, powiedz mi, po co tak krzyczysz? Przecież pracuję na nasze utrzymanie. Odpowiedział, nie odrywając wzroku od ekranu. Czułam, że zaczynam się dusić. Ale ja nie mam wytchnienia. To nie jest sprawiedliwe, że tylko ja się staram. Wypaliłam. W tym momencie z jego twarzy zniknęło rozbawienie. Wstał, zrzucając kontroler na kanapę. To co, mam przestać pracować? Co wtedy zrobimy? Czułam się zraniona. Nie chodziło mi o to, aby rzucił pracę, ale potrzebowałam, żeby chociaż chwilę spędził z rodziną. Po tej rozmowie było jeszcze gorzej, bo zdawało mi się, że zbudowałam mur między nami. Udaję, że nic się nie stało, ale wewnętrznie czuję narastający żal. Czy to ja jestem tym złym?